Witam Państwa, to krótka prezentacja filtra odciągu zanieczyszczeń OEN710. Jest, jak Państwo widzą, bardzo duże urządzenie, nawet nie mieści mi się w kadrze. Jest to system do odciągu zanieczyszczeń typu mgła wodno-olejowa. Profesjonalny system, który składa się z wielu komponentów, modułów. Tutaj Państwu pokażę pierwszy system filtracji, który znajduje się w tym miejscu. Dlaczego na dole? No oczywiście dlatego, że urządzenia tego typu odsysają zanieczyszczenia w odwrotnym kierunku. Tutaj wlatuje mgła wodno-olejowa, następnie przechodzi przez filtr wstępny i co ciekawe, filtr kieszeniowy odwrócony jest do góry nogami. Oczywiście dlatego, że mgła, która się składa z cząstek wody i oleju, ma tendencję do wykraplania się i może swobodnie ściekać w dół i zostać zwrócona do obiegu chłodziwa urządzenia, maszyny, tokarki, frezarki czy jakiegokolwiek innego. W kolejnym module mogą Państwo zobaczyć potężny filtr HEPA. Ten filtr HEPA odkręca się tutaj, przekręcając dźwignią. On jest wtedy opuszczany i możliwe jest jego wyjęcie. No i oczywiście moduł turbiny, moduł sterujący z możliwością włączenia, wyłączenia i płynnej regulacji nastawu siły podsysu. Oczywiście z informacją o potencjalnych błędach, konieczności wymian filtra i tak dalej. Tutaj jest zewnętrzne wejście sterujące, instrukcja obsługi, standard oraz przyłącze filtra do instalacji elektrycznej. Ja muszę teraz troszeczkę odejść, żeby się Państwo zobaczyli. No jest to urządzenie bardzo duże, bardzo dobrze działające, wysoki stopień efektywności. I jeszcze tylko proszę spojrzeć, tu mamy z tej strony wlot, ale oczywiście możemy opcjonalnie zmienić właściwie z każdej strony, oprócz frontu, ponieważ otwory montażowe są przygotowane ze wszystkich stron. Zapraszamy serdecznie do zapoznania się z katalogiem tych urządzeń. To jest naprawdę nietypowe, bardzo dobre urządzenie filtrujące dla systemów mgły wodno-olejowej. Jeśli Państwo chcecie, może być oczywiście też wyposażone w węgiel aktywny. Wówczas eliminuje również zapachy, które powstają w procesach obróbczych.
Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy serdecznie.